Apokryficzna księga pod tytułem Dzieja Piotra była pierwszym dokumentem, w którym pojawiła się wiadomość, że apostoł Piotr umarł poprzez ukrzyżowanie głową w dół. W II wieku teolog i apologeta Tertulian był tego samego zdania. Orygenes potwierdził tą wiadomość, tak samo jak Hieronim w V wieku. Mikrofon jest wyłączony, Jan. Pan mikrofon jest wyłączony, proszę już włączyć. Namalował to wydarzenie na kamieniu w kaplicy w Watykanie. Jeżeli jest to prawda, to możemy powiedzieć, że długo oczekiwana egzaltacja Piotra, jego wejście do wiecznej chwały, nastąpiło po krótkim i ostatnim sezonie ludzkiego poniżenia. W końcu Piotr otrzymał swoje boskie dziedzictwo dopiero po ukrzyżowaniu głową w dół. Jak na ironię, ale zgodnie z wiarą chrześcijańską, jedyny sposób, aby przejść w górę, to najpierw pójść w dół. Paradoks ten jest głównym motywem listu Piotra. Nasze wieczne dziedzictwo, nasz udział w wiecznej chwale Jezusa Chrystusa będzie nam dany tylko po krótkim sezonie cierpienia. I ten krótki sezon, który mam na myśli, jest cały nasz pobyt na tym świecie. Cierpienie zawsze poprzedza chwałę. Tak było z Synem Bożym i tak będzie z nami. Piotr łączy te dwa pozornie sprzeczne prawdy od samego początku tego listu. Nasze wysokie stanowisko w Chrystusie i nasze cierpienie w tym świecie. W pierwszym wersecie czytaliśmy do wychodźców rozproszonych po Poncie, Galacji, Kapadocji, Azji i Bitynii, wybranych według powziętego z góry postanowienia Boga. My jesteśmy jednocześnie wychodźcami, ale i wybranymi przez Boga.
Nie mamy powodu, aby dziwić się, że w ostatnich wersetach tego listu, który dziś studiujemy, Piotr decyduje, aby w ten sam sposób zakończyć swój list. Wieczna chwała nastąpi po ziemskich cierpieniach. Wieczne wywyższenie nastąpi po ziemskiej pokorze. Czytamy wersety 6 i potem 10 w tym ostatnim rozdziale. Ukorzcie się więc pod mocną rękę Bożą, aby was wywyższył czasu swego. I werset 10. A Bóg wszelkiej łaski, który was powołał do wiecznej swojej chwały w Chrystusie, po krótkotrwałych cierpieniach waszych. Pokażę wam zarys, którą widzę w tym fragmencie i wtedy werset po wersecie przestudiujemy ten ostatni fragment w tym ciepłym, duszpasterskim liście. Wersety 6 i 7. Musimy powierzyć nasze kłopoty Bogu. Wersety 8 i 9. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Werset 10. Bóg nas zbawi. I koniec wersetu 10 i werset 11. Wywyższajmy Boga z powodu Jego działania w nas. To teraz czytamy wersety 6 i 7. Ukorzcie się więc pod mocną rękę Bożą, aby was wywyższył czasu swego. Wszelką troską swoją złóżcie na Niego, gdyż On ma o was staranie. W tych wersetach są dwa rozkazy. Ukorzcie się i po drugie, złóżcie wszelką troską swoją na Niego. Bóg w swojej miłości do nas każe nam uczynić dwie rzeczy, które pomogą nam żyć na tym świecie, gdzie są choroby, konflikty, samotność i śmierć. I Piotr przypomina nam, że nas, którzy jesteśmy zbawieni, Bóg wywyższy w swoim czasie. Bóg ma dla swoich dzieci dobry plan. Bóg zbawi każdego chrześcijanina od trudności na tym świecie. I Bóg już wie dokładnie kiedy i dokładnie jak odejdziesz z tego świata do wiecznego raju. I Bóg już wie o każdej trudności, która cię spotka w twoim pielgrzymowaniu na tym świecie.
Apostoł Piotr znosił pewien rodzaj prześladowania. On został męczennikiem. Apostoł Jan znosił inny rodzaj prześladowania. On żył na tym świecie o wiele dłużej, ale na wygnaniu. I kiedy Piotr pisze, ukorzcie się pod mocną rękę Bożą, to chodzi mu o to, żebyśmy nie buntowali się przeciwko Bogu, jeżeli Boży plan dla nas nie podoba nam się. Sam Piotr w trudny sposób nauczył się, aby nie buntować się przeciwko Bożemu planowi dla niego. Jak pamiętacie, zanim Jezus wrócił do nieba, Jezus rozmawiał z Piotrem i objawił mu fakt, że będzie on aresztowany i prześladowany. Jezus mu powiedział: zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, gdy byłeś młodszy, sam się przepasywałeś i chodziłeś dokąd chciałeś. Lecz gdy się zastarzejesz, wyciągniesz ręce swoje i kto inny cię przepasze i poprowadzi dokąd nie chcesz. A to powiedział, dając znać, jaką śmiercią uwielbi Boga. I powiedziawszy to, rzekł do niego: pójdź za mną. A Piotr, obróciwszy się, ujrzał idącego za sobą ucznia, którego miłował Jezus. To jest apostoł Jan. A który przy wieczerzy wsparł się o pierś Jezusa i zapytał: Panie, któż jest ten, kto cię wyda? A Piotr, widząc go, rzekł do Jezusa: Panie, a co z tym? Jezus mu rzekł: a gdybym zechciał, aby ten pozostał, aż przyjdę, co ci do tego? Ty chodź za mną. Piotr, tak jak każdy z nas, nie chciał cierpieć. On porównał się z innymi ludźmi i pytał, czemu masz taki plan dla niego, a trudniejszy plan dla mnie? Ale teraz Piotr jest bardziej dojrzały. Piotr już wie, kimże my jesteśmy, aby kwestionować Boży suwerenny plan. Nasz dobry Ojciec kocha każde ze swoich dzieci i pewnego dnia zbawi każdego z nas od trudności tego świata. Ale póki tutaj żyjemy, będziemy przechodzić przez pewną ciemną dolinę. I w tych momentach nie buntuj się przeciwko Bogu, pytając, czemu pozwalasz na takie rzeczy? Co ty robisz?
Lecz pamiętaj, że On cię wywyższy w swoim czasie. Aż do tego momentu ukoszczy się. Zrozum, że On jest wyższy od nas. On wie najlepiej. Ufaj Mu. W wersecie 7 Piotr naucza nas, jak się modlić w tych momentach. Wszelką troską swoje złóżcie na Niego, gdyż On ma o was staranie. Mamy wołać do Pana w tych momentach trudności. Mamy ogłaszać naszą zależność od Niego. Mamy wyznać, że nie poradzimy sobie sami i potrzebujemy Zbawiciela. Potrzebujemy bohatera. Módlmy się: Panie, nie jestem w stanie sam unieść wszystkie tych trudności. Ufam, że są mi dane z Twojej ręki, więc ufam, że pomożesz mi je znieść. Jesteś moim Zbawicielem, ponieważ nie jestem w stanie sam siebie zbawić. Kiedy czujesz, że sam już sobie nie poradzisz, to mocno polecam Psalm 121, w którym Bóg obiecuje Jego obecność i troskę. Czytam ten psalm w całości. Oczy moje wznoszę ku górom, skąd nadejdzie mi pomoc? Pomoc moja jest od Pana, który uczynił niebo i ziemię. Niechaj nie da się potknąć Twej nodzy. Niech nie drzemie stróż Twój. Oto nie drzemie ani nie zasypia stróż Izraela. Pan stróżem Twoim. Pan cieniem Twoim po prawicy Twojej. Słońce nie będzie cię razić za dnia, ani księżyc w nocy. Pan strzec cię będzie od wszelkiego zła. Strzec będzie duszy Twojej. Pan strzec będzie wyjście i wejście Twego teraz i na wieki. Uczmy się go na pamięć, żebyśmy mogli zawsze przypominać sobie Boże obietnice i powierzyć Mu nasze trudności. Drugi punkt w tym fragmencie czytamy w wersetach 8 i 9. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz, diabeł, chodzi wokoło jak lew ryczący, szukając kogo by pochłonąć. Przeciwstawcie mu się mocni w wierze, wiedząc, że te same cierpienia są udziałem braci waszych w świecie.
<clears throat> My wierzymy, że Bóg miał plan dla Piotra, który był częściowo mu objawiony. I Bóg miał inny plan dla na przykład apostoła Jana. To, że przyszłość Piotra już była zaplanowana, wcale nie powoduje, że Piotr staje się bierny, że Piotr nic nie robi, odpoczywa, ponieważ co będzie, to będzie. Nie. W pierwszych wersetach, które czytaliśmy, Piotr zachęca nas do działania. Ukorzcie się, powierzcie trudności Bogu. To nie jest bierne podejście wobec cierpienia. W wielu przypadkach jest walką, aby ukorzyć się, zamiast narzekać, zamiast buntować się. Często jest trudno powierzyć problemy Bogu. Biblia naucza, że nasza przyszłość jest zaplanowana przez Boga, ale Biblia nie naucza bierności. My jesteśmy powołani do działania w wierze. I teraz Piotr daje nam dodatkowe trzy rozkazy o tym, jak musimy cały czas być na baczności. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie i przeciwstawcie mu się. Kilka lat wcześniej w ogrodzie Getsemani Piotr nie był przygotowany, aby czuwać, być trzeźwy, przeciwstawiać się wrogu. Ani nie był przygotowany duchowo, ani fizycznie. W momencie, kiedy Jezus toczył bój i prosił o wsparcie, Piotr był fizycznie zmęczony i zasnął. <clears throat> Kochani, my jesteśmy i ciałem, i duchem. W tym życiu będziemy kuszeni. Często mówię o tym, że Pismo Święte jest dla nas duchowym pokarmem. I każdy z nas potrzebuje siły, prawdy, mądrości, wsparcia, które Bóg okazuje nam przez Jego Słowo. Potrzebujemy pokarmu z Biblii, aby dobrze walczyć na tym świecie. Ale teraz chcę przypominać także o tym, że jesteśmy też ciałem.
Jeżeli jesteś pewnego dnia wyjątkowo fizycznie zmęczony, to jest możliwe, że wróg twojej duszy zaatakuje cię pokusami właśnie wtedy, kiedy ja jestem fizycznie zmęczony, czy głodny, chory. Wtedy zdaję sobie sprawę, że jestem bardziej podatny na pokusy. Jestem mniej cierpliwy, mniej łagodny. Wtedy podejmuję gorsze decyzje. W tym tygodniu, kiedy rozmawiałem z pewnym chrześcijaninem o pewnych problemach w jego życiu, to zapytałem go, czy on dba o to, aby spać przynajmniej 7 godzin w nocy. Najczęściej popełniamy błąd, że dbamy o ciało i zaniedbujemy duchowy pokarm. Ale zdarza się, że popełnimy ten pierwszy błąd i zaniedbujemy ciało. Na przykład nie idziemy spać, kiedy powinniśmy, albo nie jemy, nie ćwiczymy. I z powodu zaniedbania ciała jesteśmy podatni na pokusy. Będziesz kuszony. Bądź gotów, aby walczyć. I aby być dobrym żołnierzem, musisz dbać o ducha i o ciało. Proszę zwrócić uwagę na to, co Piotr pisze o szatanie. Przeciwnik wasz, diabeł, chodzi wokoło jak lew ryczący, szukając kogo by pochłonąć. Diabeł nas nienawidzi. Chce nas zniszczyć. I czeka na okazję, kiedy będziemy słabi, zmęczeni, zdenerwowani. Szuka tych, którzy są najbardziej podatni na pokusy. On nie gra fair. Obiecuje nam szczęście, obiecuje spełnienie, ale on oszukuje, kłamie. Piotr pisze, że jest on jak lew. Czy to nie jest ciekawe? W Biblii Jezus jest prawdziwym lwem. Diabeł jest groźny, ale Jezus jest wszechmocny. Diabeł ubiera się jak mocny król, ale to Jezus jest królem. W książkach o Narnii jest postać Aslana, który jest wszechmocnym królem całej Narnii. W książce pod tytułem Ostatnia Bitwa pewien osioł ubiera się w skórę lwa. Głupio wygląda, ale przez cały dzień chowa się w stodole. Tylko opuszcza stodołę o zmierzchu, kiedy jest trudno rozpoznać, że to jest osioł ubranym w skórę lwa.
Na początku tylko kilka zwierząt ogłasza, że Aslan wrócił do Narni. Ale szybko tysiące postaci zaczyna wierzyć, że ten osioł jest ich prawdziwym królem. Zaczynają go słuchać i jego kłamstwa powodują ogromną krzywdę. Za późno poznają fakt, że nie jest on prawdziwym lwem, lecz jest podrobioną i tanią imitacją. Piotr mówi, bądźcie trzeźwi, czuwajcie, przeciwstawcie mu się, ale nie mówi, bój się szatana. Jezus jest prawdziwym lwem. Szatan jest tylko jego podrobioną, tanią imitacją. Jeżeli Jezus nas odkupił, jeżeli Duch Boży jest w nas, jeżeli Bóg Ojciec nas adoptował, musimy walczyć z naszym wrogiem, ale nie musimy się bać. Paweł pisał, jeśli Bóg za nami, któż przeciwko nam? On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakżeby nie miał z nim darować nam wszystkiego? Któż będzie oskarżał wybranych Bożych? Przecież Bóg usprawiedliwia. Któż będzie potępiał? Jezus Chrystus, który umarł, więcej, zmartwychwstał, który jest po prawicy Boga, ten przecież wstawia się za nami. Któż nas odłączy od miłości Chrystusowej? Czy utrapienie, czy ucisk, czy prześladowanie, czy głód, czy nagość, czy niebezpieczeństwo, czy miecz? Ale w tym wszystkim zwyciężamy przez tego, który nas umiłował. Albowiem jestem tego pewien, że ani śmierć, ani życie, ani aniołowie, ani potęgi niebieskie, ani teraźniejszość, ani przyszłość, ani mocy, ani wysokość, ani głębokość, ani żadne inne stworzenie nie zdoła nas odłączyć od miłości Bożej, który jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Walczmy, ale nie musimy się bać. Trzeci punkt w naszym fragmencie znajdziemy w wersecie 10. Bóg cię zbawi. Nie musisz sam zbawić się od ucisków na tym świecie. Czytam werset 10. A Bóg wszelkiej łaski, który was powołał do wiecznej swej chwały w Chrystusie, po krótkotrwałych cierpieniach waszych sam was do niej przysposobi, utwierdzi, umocni, na trwałym postawi gruncie.
Od czasu do czasu czuję, że mam dużo na głowie i że nie poradzę sobie i dosłownie wychodzą z moich ust słowa: ja już nie umiem. Kiedy słyszę te słowa, to już wiem, co mam robić. Jest to fakt, że ja nie umiem. Ja mnóstwo rzeczy nie umiem. Nie jestem tak silny, aby pokonać pokusy. Nie jestem tak silny, aby wytrwać do końca bez zaprzeczania Chrystusa. Ale Bóg może mnie udoskonalić, utwierdzić, umocnić, ugruntować. Proszę zwrócić uwagę na słowo w środku tego wersetu sam. Bóg sam ciebie utwierdzi, umocni, ugruntuje. Chociaż będziesz przechodził przez sztormy, konflikty, cierpienie, będziesz czasami słaby, czasami zmęczony, czasami złamany, to Bóg cię nie opuści i da ci to, czego potrzebujesz, aby iść za Jezusem. W pierwszej połowie wersetu jest mowa o tym, że On cię już powołał do swej chwały. Jego działanie nie skończyło się w twoim życiu w momencie, kiedy cię powołał. Jeżeli tak by było, to nikt z nas by nie wytrwał do końca. Ale jeżeli On cię powołał, to i też będzie cię umacniał i utwierdzał. Wiele lat temu w Stanach byłem na wykładzie pewnego znanego chrześcijańskiego historyka i powiedział, że osobiście badał listy i dzienniki napisane przez męczenników chrześcijańskich podczas tych dni i tygodni przed śmiercią. Powiedział, że w wielu listach ludzie pisali: nie wiem, czy będę miał wiarę, aby nie zaprzeć się Jezusa wtedy, kiedy nastąpi moment śmierci. Powiedział on, że większość z nich czuła się słabo. Nie czuli się pewni siebie, że są gotowi umrzeć bez obaw. Ale jak on studiował te przypadki, to prawie w każdym przypadku, wtedy, kiedy oni musieli iść na szubienicę albo do miejsca, gdzie zostali spaleni, to Bóg okazywał im siłę, aby wiernie zginęli dla imienia Jezusa. Ponieważ nie walczysz sam. Bóg cię zbawi.
Czwarty i ostatni punkt w tym kazaniu i w tej serii kazań jest w wersecie 11. Wywyższajmy Boga z powodu Jego działania w nas. Czytam końcówkę wersetu 10 i cały werset 11. Sam was do niej przysposobi, utwierdzi, umocni, na trwałym postawi gruncie. Jego jest moc na wieki wieków. Amen. Z powodu Bożego działania w nas, to, że On nas umocni, utwierdzi, ugruntuje, jedyna właściwa reakcja to uwielbienie. Moc, którą posiadamy, aby żyć wiernie, jest okazana nam przez Boga, który nas powołał. Jeżeli to byłby nasza moc, to wtedy moglibyśmy chwalić się za to, że byliśmy wierni, albo że jesteśmy wierni. Ale w wersecie 10 czytamy, że On sam nas utwierdzi i umocni. Więc chwała należy się całkowicie Jemu. Przypomnij sobie momenty, kiedy Bóg cię umacniał w przeszłości i uwielbiaj Go. Przypomnij sobie sposoby, w jaki Bóg cię utwierdza teraz i wywyższaj Go. Ufaj, że w przyszłości On dalej będzie cię doskonalić i chwal Jego imię. Jest w tych wersetach taka bardzo prosta kolejność, którą musimy rozpoznać. Boże działanie w nas w wersecie 10 i nasze uwielbienie w wersecie 11. To powinno powtarzać się w sercu każdego z nas każdego dnia. Zauważ Boże działanie w twoim życiu i chwal Go za to. Co tydzień, codziennie, wiele razy dziennie. Świat jest pełen chwały. Jedni chwalą swoje kochanki, czytelnicy chwalą swoich ulubionych pisarzy, turyści piękne krajobrazy, sportowcy swój ulubiony występ.
Pochwała pogody, wina, jedzenia, aktorów, samochodów, koni, uczelni, krajów, historycznych postaci, kwiatów, gór, czasem nawet polityków. Wszystkie te rzeczy są godne podziwu i mamy radować się z powodu dobrych darów. Ale przede wszystkim mamy uwielbiać dawcę. Nie przegap Jego działania w twoim życiu. Nawet w cierpieniu możemy rozpoznać Boże działanie. Albo może jest to tak, że tym bardziej w cierpieniu możemy rozpoznać Boże działanie i z tego powodu uwielbiać Jego imię. Niech Bóg otwiera nasze oczy, abyśmy rozpoznali Jego działanie i uwielbiali Go tak jak na przykład Paweł i Barnaba, kiedy w lochach śpiewali i uwielbiali Boga. Ponieważ nasze wieczne dziedzictwo, nasz udział w wiecznej chwale Jezusa Chrystusa będzie nam dany tylko po krótkim sezonie cierpienia. Cierpienie zawsze poprzedza chwałę. Tak było z Synem Bożym i tak będzie z nami. Amen. To powstaje.